Serdecznie. Dzisiaj zrobimy polędwiczki w sosie grzybowym. Przy czym tutaj ten przepis jest jeszcze prościejszy niż ten, który tam nagrywałem jakiś czas temu z grzybami, czy to mrożonymi, czy to świeżymi. Tutaj użyjemy garść grzybów suszonych. Ja tu mam już dzień wcześniej namoczone grzyby suszone. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, co to są za grzyby. Nie znam się za bardzo na grzybach. Tutaj mam od kolegi. Myślę, że on się lepiej zna niż ja. Ewentualnie, jeżeli już nie dodam żadnego filmika później, no to znaczy, że się jednak na tych grzybach nie znał. I już to będzie ostatni mój filmik. Także mam nadzieję, że jeszcze zdążę go wysłać na YouTube przed, przed zjedzeniem. Także tutaj mamy garść grzybów zalewana dzień wcześniej. Nasza mikstura. Tutaj teraz będziemy to gotować delikatnie na gazie. Woda delikatnie osolona. Także tutaj grzybki nasze pogotujemy, żeby nam zmiękły. Później je odcedzimy, pokroimy drobniejszą kosteczkę. Wody nie wylewamy, bo będzie nam później jeszcze potrzebna. Także grzybki najlepiej zrobić dzień wcześniej, namoczyć w wodzie. Teraz zaraz odpalimy gaz, także nam niech pomalutku się gotują. Nim nam się grzyby ugotują, zajmiemy się naszą polędwiczką. Oczywiście polędwiczka wieprzowa, pokroimy na takie kawałki trzy centymetrowe, tak żeby później ją delikatnie ręką jeszcze rozbić. Najlepiej byłoby oczyścić z tej błony, ale nie mam czasu, nie będę się w to bawił. Także myślę, że sobie zębów nie połamię i mięsko i tak będzie mięciutkie i kruche. Delikatnie naszą polędwiczkę rozbijemy teraz ręką. Nie będziemy używać tłuczka, jest to mięsko delikatne, także nie musimy tego rozbijać. Choć są różne przepisy też, że się rozbija, także tutaj też nie jest jakiś błąd, żeby ktoś zaraz zarzucił, że polędwiczki się nie rozbija tłuczkiem. Także różne są przepisy, można robić różnorako. Ja tutaj delikatnie tylko ją rozbiję ręcznie. Polędwiczkę mamy delikatnie rozbitą. Tutaj rozgrzejemy tłuszcz. Ja tu pomieszam akurat masło z olejem. Myślę, że to jest fajny sposób. Na masełku polędwiczka dużo lepiej smakuje, czy to na maśle klarowanym, czy to, to teraz użyję akurat zwykłego masła. Najlepiej by to użyć masło klarowane. Czy jak ktoś woli zdrowej, to możemy użyć masło kokosowe. Także tutaj dowolność, czy to nawet na smalcu też bardzo dobrze smakuje akurat. Tutaj zwykłe tłuszcze najlepiej się komponują z naszą polędwiczką. Także przyrumienimy ją z obu stron. Nim nam się tłuszczyk podgrzeje, możemy, ja tu mam dwie mniejsze cebulki, ale możemy użyć jedną większą cebulkę, skroimy w kostkę. Pozostały tłuszcz tutaj po naszej polędwiczce wrzucimy cebuleczkę i będziemy ją szklić. Przepis, tak jak widać, jest też banalnie prosty. Także takie rozwiązania są najlepsze.
Polędwiczka też wychodzi super, przy czym tutaj ta polędwiczka, którą jest przepis z świeżymi grzybkami czy mrożonymi, jest naprawdę też bardzo dobry. Tutaj dużo osób sobie go chwali. Tam jest dodatek jeszcze musztardy. Tutaj mamy, potrzebujemy dwie łyżki śmietany, pół łyżeczki mąki ziemniaczanej, dwie łyżeczki mąki pszenicznej do zagęszczenia później sosu. Z przypraw potrzebujemy tymianek, czosnek i kminek, troszkę soli, troszkę pieprzu. I potrzebujemy jeszcze szklankę bulionu. No, polędwiczki możemy wrzucić. Do naszych polędwiczek będziemy potrzebować też szklaneczkę gorącego bulionu, także jak mamy jakąś pozostałość, czy to z rosołu, czy jakiś mamy bulion nawet pomrożony, możemy go użyć, także szklaneczka będzie nam potrzebna. Będzie nam potrzebna szklaneczka wywaru z naszych gotowanych grzybków, które razem te dwa wywary zalejemy naszą polędwiczkę. Polędwiczkę mamy już pięknie przyrumienioną. Ja tu akurat przerzucę na drugą patelnię, ale możemy zrobić w tej samej, tylko odłożyć, wiadomo, na chwilę do innego naczynia, tak żeby na tym tłuszczyku z polędwiczki podsmażyć naszą cebulkę. Także ja akurat użyję tej patelni i od razu zalejemy, będziemy to wszystko jeszcze dusić na tej patelni mniejszej, tak żeby już było wszystko na gotowo. Akurat sam raz nam polędwiczki wejdą. Także teraz wrzucamy cebulkę i ją zrumienimy. W międzyczasie, nim nam się cebulka przyszkli, odcedzimy nasze grzybki, które pokroimy w mniejszą kostkę. Zostawimy jakąś szklankę, około szklanki tego wywaru z tych grzybków. Dolejemy jakąś szklankę bulionu, podgrzejemy wszystko razem, żeby zalać później już gorącym wywarem nasze polędwiczki. Tu myślę, że będę miał troszeczkę ponad szklankę, także troszeczkę uleję. Ładnie już tutaj nam się esencja zrobiła z grzybów. Poleżały dobę, także wszystko ładnie naciągło. No, a cebulka będzie prawie zaraz gotowa. Tutaj akurat dobrze mamy, jak mamy garczek jakąś miarką. Tu akurat na mojej miarce jest idealnie jedna szklanka. Dolejemy, tak jak widać tutaj mam już ładnie ścięty tutaj kolagenik chyba się dobrze wytrącił z mięska bulionik. Dolejemy na pół litry.
Właśnie teraz. I wszystko podgrzejemy na gazie, tak żeby było już wszystko ciepłe, jak będziemy zalewać. Teraz możemy śmiało nasze grzybki pokroić na mniejsze kawałeczki. No, bulionik się nam wszystko pięknie zagrzało. Także zagrzany bulionik dolewamy do naszych polędwiczek. Ja troszkę zostawię, żeby nie było za dużo. Dorzucimy teraz naszą przyrumienioną cebulkę. Wszystko raz rozmieszamy. Wyjdzie nam fajny sosik. Dorzucimy nasze grzybki. I dorzucimy teraz nasze przyprawy. Potrzebujemy łyżeczkę tymianku, szczyptę mielonego kminku, to kuminu. Także tutaj ja dodam na końcówce łyżeczki i szczyptę czosnku granulowanego i sól, pieprz do smaku. To już musimy według własnego uznania. Ja na razie tylko troszkę posolę. Damy troszkę świeżo mielonego pieprzu. Jeszcze przyprawy mamy dolane. Ja tutaj doleję jeszcze tą resztkę tego bulioniku. To i tak nas podczas duszenia troszkę odparuje. Będziemy to wszystko dusić jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Też wszystko zależy od, od twardości mięsa, ale tak myślę, że dwadzieścia trzy minuty, dwadzieścia pięć. Wszystko powinno już ładnie zmięknąć. Później tylko nasz sosik zagęścimy. Dwie łyżki śmietany, tak jak mówiłem. Łyżeczka mąki ziemniaczanej, tam dwie, czy nawet pół łyżeczki, tak żeby nie było za dużo. Dwie łyżeczki mąki pszennej. Wszystko razem zmieszamy ze śmietaną. Dolejemy troszkę naszego bulionu, żeby ją się zahartować i zagęścimy nasz sosik. Nasze du- duszenie dobiegło końca. Teraz tylko zagęścimy tą śmietanką z mąką. Wcześniej ją zahartujemy i doprawimy już tylko do smaku solą, pieprzem. Wcześniej dałem tylko troszkę, tak żeby nie przesadzić.
Teraz doprowadzimy do zawrzenia, żeby nam to wszystko zgęstniało. I już polędwiczki mamy gotowe. Tak jak widać, przepis banalnie prosty, szybki i smaczny. Także jeżeli się podobało, to się bardzo cieszę. Polecam się na przyszłość, tak jak to mówię. Do następnego przepisu. Myślę, że po tych grzybach przeżyję. Jeśli nie, no to proszę korzystać z tych wcześniejszych przepisów, które też są bardzo dobre. Pozdrawiam serdecznie. Sosik do kaszy, rewelacja. Teraz tylko troszkę jeszcze pieprzu świeżo mielonego, troszeczkę soli i gotowe.